Gość Radia Raciąż.
Do wysłuchania audycji Gość Radia Raciąż zaprasza Magdalena Grzywacz. Dzień dobry, witamy ze studia Radia Raciąż. Dziś gośćmi w naszym studiu jest grupa Fasolek z Miejskiego Przedszkola w Raciążu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oj, chyba jesteście przed śniadaniem, co? Jeszcze raz dzień dobry.
Dzień dobry.
O tak, teraz to widać, że już po śniadaniu. Kochani, jak wam się podoba w naszym e, e, radio?
Fajnie.
A, wszyscy tak nieśmiało, tak? A kto mi powie, jakie tu dominują kolory?
Czarny, czarny, biały.
Proszę Państwa, powiem otwarcie, że umawialiśmy się na podnoszenie rąk i indywidualne odpowiedzi na pytania, ale to niezwykle trudne z grupą Fasolek, bo tu wszyscy wszystko wiedzą. Więc może zapytam inaczej. Czy ktoś mi może powiedzieć, co to tak naprawdę jest to radio? Kto wie? O, jak masz na imię?
Zosia.
Powiedz.
Y, można włączyć y, piosenki.
O, bardzo dobrze. Czy ktoś ma jeszcze jakiś pomysł, czym jest radio? Słychać w nim piosenki. O, bardzo proszę. Jak masz na imię?
Basia.
Basia, bardzo proszę. Co tam?
Można oglądać wywiady.
Oglądać albo wysłuchiwać. A co to jest wywiad, Basiu?
Wywiad to to, że schodzą się ludzie i o czymś rozmawiają.
Mhm, to prawda. A czy słyszeliście kiedyś jakiś wywiad z kimś? Kto słyszał? Ty, tak? A jaki słyszałaś wywiad, pamiętasz?
Tak.
Co to, jak masz na imię?
Gaja.
Gaja, powiedz, jaki słyszałaś wywiad?
Raz słyszałam taki wywiad, że
Że ludzie ze sobą rozmawiali, tak? Okej, no to jest wszystko jasne. E, słuchajcie, już wiemy, że jesteście w Radio Raciąż, jakie tutaj dominują kolory i nawet wiecie, że w radio e, słucha się muzyki i można też usłyszeć jakiś e, wywiad. E, powiedzcie, e, e, ile wy macie lat? Kto mi powie?
Sześć. Sześć.
O, wszyscy odpowiedzi. A niektórzy mają pięć. E, a czy ktoś chciałby coś powiedzieć o sobie w naszym radio? Gdzie mieszka, co mu się podoba, jaki lubi kolor? Kto by chciał coś powiedzieć? Proszę, ty jeszcze nic nie mówiłaś, to proszę, powiedz, jak się nazywasz i...
Oliwka.
No, Oliwko, to powiedz nam coś o sobie.
Tylko bliżej mikrofonu.
Mieszkam na ulicy Piłsudskiego.
W Raciążu? A, super, miło cię poznać, Oliwko. Jaki jest twój ulubiony kolor?
Różowy.
Mm. Dlatego pewnie masz różowe dresiki dzisiaj, tak? I ile masz lat?
Sześć.
Poważna sprawa. A e, powiedz mi, e, lubisz chodzić do przedszkola?
Tak.
Mhm. A co najbardziej lubisz w przedszkolu robić?
Uczyć się.
O, a czego lubisz się uczyć najbardziej?
Literek.
Literek. No to już pewnie niektóre dzieci potrafią czytać. Czy ty umiesz czytać, Oliwko?
Jeszcze nie.
Ale jesteś na dobrej drodze. O, proszę. Jest sporo osób, które już potrafią czytać. Proszę Państwa, a to jest niewątpliwie e, zasługa pań, e, które towarzyszą grupie Fasolki, bo są z nami dzisiaj pani Aldona Karulkowska i pani Angelika Trzcińska. Dzień dobry, witamy panie. Więc e, dzieci przyszły e, z bardzo dobrą opieką. E, Słuchajcie, e, jaka pora roku teraz jest?
Jesień.
No, a skąd wiemy, że już jest jesień?
Spadają liście.
No, proszę Państwa, mamy cały czas naszego bohatera grupowego, a, a spadają liście. No dobra, a coś jeszcze?
I kolory. Kolory. Spadają kasztany.
O, bardzo proszę do mikrofonu, jak masz na imię? No bardzo proszę. Co jeszcze się...
Że, że, spad, że kolory zmieniają liście.
Okej, to jest bardzo dobra odpowiedź. Czy jakieś jeszcze są kasztany spadają?
Kasztany spadają.
Proszę bardzo. Jak masz na imię?
Gabrysia.
No, Gabrysiu, co tam się jeszcze jesienią dzieje?
Yy, że żołędzie spadają.
O, już kasztany, już żołędzie. A powiedzcie, co się dzieje z ptakami?
Odlatują z tych krajów.
Mhm. Ale to wszystkie nas opuszczają?
Nie.
Znacie jakiś gatunek, który na pewno nas opuszcza? Zosia, teraz ty.
Bociany.
Bociany. A jak wyglądają, Zosiu, bociany?
Białe i takie czarne.
Białe, czarne. A nogi jakiego mają koloru?
Pomarańczowego.
A dzioby?
Pomarańczowego.
No, bociany nas niestety opuszczają. A pamiętacie, jak się nazywa ta pora roku, kiedy bociany do nas wracają?
Wiosna.
Lato.
Lato.
Wiosna, tak, wiosna, latem, no to to już by było trochę za późno. Więc e, słuchajcie, wiemy, że jest jesień, wiemy, że jesteście grupą Fasolki, że macie sześć lat i że bardzo wam się podoba w Radio Raciąż. Proszę Państwa, naszymi gośćmi dzisiaj była grupa Fasolek. Jesteśmy z nich bardzo dumni, bo świetnie potrafią się zachować w studiu radiowym i myślimy, że mamy wśród członków tej ekipy przyszłych radiowców. Także dziękujemy Wam za wizytę w studio.
Dziękujemy.
A Państwa zapraszamy do słuchania naszych kolejnych audycji na antenie Radia Raciąż.
To była audycja Gość Radia Raciąż.